Panie profesorze, a jakie korzyści cywilizacyjne i społeczne przyniosła Polsce implementacja europejskiej właśnie polityki spójności?
Te korzyści w tym, co się nazywa sfera cywilizacyjna, są ewidentne i są znacznie bardziej widoczne i bardziej oczywiste niż w samej wąsko rozumianej gospodarce. No, jeździmy lepszymi drogami, jest mniej wypadków, mamy wiele obiektów infrastruktury społecznej. Właściwie nie ma sektora w Polsce, który by nie skorzystał ze środków polityki spójności i nie ma prawdopodobnie miejsca w Polsce, gdyby ta interwencja polityki spójności nie była naocznie zauważalna. Tych tablic, że to zostało zbudowane, tamto zostało zbudowane, również no, w mniejszym stopniu może szkolenia, często szkoleni, szkoleni narzekają, że znowu się muszą szkolić. To nie jest najlepszy element aktywności polityki spójności. Natomiast efekt cywilizacyjny jest ewidentny, jest ewidentny. No, uniwersytety, szkoły wyższe uzyskują wyposażenie, budują nowe obiekty, szpitale dostają wyposażenie, tabor miejski się unowocześnia. No, bardzo wiele aspektów, nie ma, jak mówię, takiej dziedziny czy takiego obszaru, gdy, gdzie by te środki nie były widoczne, tym bardziej, że jak dane wskazują, one w przypadku Polski finansują pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent w zależności od szacunku to, co się nazywa inwestycjami w sektorze publicznym. Czyli gdyby nie było tych środków, te inwestycje w sektorze publicznym byłyby co najmniej dwukrotnie mniejsze. Czyli to pokazuje z jednej strony bardziej procywilizacyjne niż progospodarcze nastawienie interwencji polityki spójności, a z drugiej strony znaczenie, jakie ta polityka ma dla rozwoju naszej szeroko rozumianej infrastruktury społecznej, ekonomicznej. Tu jest taka mała przestroga. Parę lat temu już widać było, że niektórzy beneficjenci, no, przesadzają z wykorzystaniem tych często łatwych do uzyskania środków, budują sobie obiekty, których potem nie są w stanie utrzymać ze swoich bieżących dochodów, czyli to, co miało być zasobem, nagle staje się obciążeniem. No ale to są sporadyczne przypadki, te, które już się przysłowia opowiada o parkach wodnych, to już właściwie jest przeszłość, to jest prawdopodobnie takie zachłyśnięcie się Pierwszym łykiem tych środków, no trzeba to, jak to się już jesteśmy przy tej metaforze, odkaszlnąć i potem nie robić podobnych błędów w przyszłości.